Dzisiaj idziemy na festiwal roślin. Jesteśmy pod Spodkiem, tam jest centrum kongresowe w Katowicach i tam właśnie odbywa się to wydarzenie. To wydarzenie polega na tym, że 2 dni, zazwyczaj to jest sobota i niedziela, odbywa się taki wielki targ roślin. Można tam znaleźć w ogóle milion różnych roślinek. Mogą to być wielkie kwiaty, mogą to być malutkie kwiatki. No i my idziemy właśnie sprawdzić, jak to wszystko wygląda. Kiedyś byłam tam, akurat w niedzielę koło południa, i były takie kolejki, że ja chyba godzinę stałam w kolejkach i prawie w ogóle już kwiatków nie było. Także dzisiaj jesteśmy prawie na rozpoczęciu, bo jest godzina 8:49, o godzinie 8 to wystartowało. Także zobaczymy, jak to wygląda na samym początku, zobaczymy, ile jest tych kwiatków. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, tam można kupić właśnie te kwiatki bez pośredników, czyli od razu od tych ogrodników jedzie tutaj, więc te roślinki są w lepszym stanie i dodatkowo są niższe ceny, no bo nikt nie pobiera sobie tej marży. Także idziemy zobaczyć, ile jest roślinek, jakie są roślinki. No i moim celem jest dostarczenie kilku nowych roślinek do domu, bo wszystkie, które mam w mieszkaniu, pochodzą właśnie z takiego festiwalu roślin 2 czy 3 lata temu, jak byłam. Także teraz przywiozę nowe okazy i chcę wziąć malutkie roślinki. Chcę wziąć malutkie roślinki, które będę widziała, jak urosną za jakiś czas. I jak weźmiemy małe roślinki, to będziemy mogli ich wziąć więcej, no bo duże weźmiemy tak i koniec. A jak weźmiemy małe, to tak sobie kilka upniemy, więc będziemy mogli mieć więcej. Także idziemy. Jesteśmy już pod miejscem, w którym to będzie, czyli ten wielki budynek. Nie widać w ogóle żadnej kolejki, nie widać, gdzie ludzie za bardzo wchodzą, skąd wychodzą. No jakby nie było w sumie żadnego wydarzenia. Ale to dobrze, bo to oznacza, że jesteśmy pierwsi, że dużo osób nie wyszło, chociaż mijaliśmy jakieś dwie pary, które już wyszły z kwiatkami, ale tutaj jest pustka, to znaczy, że będzie dużo, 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 dużo kwiatków. Idziemy już pod dobrym wejściem, bo było trzeba obejść budynek i tutaj jest coraz więcej ludzi. Dużo ludzi wychodzi już z kwiatkami i dużo ludzi wchodzi, żeby te kwiatki nabyć. Także zobaczymy, co będzie. Wejście jest darmowe, płacimy jedynie za kwiatki. No i zobaczymy, co uda nam się upolować. Patrz, my też wyjdziemy z takim pudełkiem. Jesteśmy już w środku, stamtąd widać, że ludzie wychodzą, mają wielkie takie, wielkie jakieś kwiaty wynoszą. My będziemy brali malutkie, żeby było łatwiej nieść. No i idziemy. Zobaczymy, ile tego wszystkiego jest. Dobra, jesteśmy przy kwiatkach, czyli jest cała hala właśnie w kwiatuszkach. I teraz będziemy każdy obchodzić i będziemy szukać tych naszych kwiatków. Ja bym chciała paprotkę, bo jesteśmy w Polsce, lubimy polskie paprotki, nie miałam nigdy jeszcze. I może skrzydło kwiata jakiś. No i idziemy na łowy.
Ej, to wygląda jak paprotka. Ale to jest nepchorepele. Właśnie to takie coś jest? To nie wiem, co to jest jednak. Ale wygląda jak paprotka. Idziemy dalej. Fajne w sumie. Takie tu takie, tu takie. Ale nie. Ej, to wygląda jak goździki. Tak mi się przypomina. Po ile to jest? Po 11 zł. Ciekawe, czy by to wytrwało. O, goździk! Miałam rację. Goździk w doniczce, a nie cięty w Biedronce. Nie no, za taką sadzonkę to jest 16 zł? Myślałam, że jednak taniej jest. Może mały kaktusek? Albo taki? Nie, taki nie. Weźmiemy kaktuska?
Po co?
Ładny. Ale gorzej był. Nie. Aloe, aloe, a to coś?
Aloes?
No właśnie, to jest aloes?
Nie znam się. Aloes to ja zawsze piję.
A takie drzewko to ja bym chciała. To jest chyba citrus. To cytryna albo pomarańcza.
Bierzemy?
To jest nawet przepis jakiś, czy nie? A, myślałam, że to przepis na to jedzenie. Ale to jednak nie.
Ile kosztuje?
Nie wiem. 68 zł. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało. To jest piękne.
O,
Hoya Kerry Single Don.
to ja wezmę to dla ciebie. Do koszyczka.
Ale piękne. Kawa? Kawowiec? Kawowiec arabika? Coffee?
Może.
Ale fajne. Bierzemy? Jak kawa?
Bierzemy.
To dla ciebie ja biorę kawę. Mamy tutaj jakieś kaktuski, zestaw kaktusków. I może jakiegoś byśmy wzięli. Za 8 zł są chyba wszystkie. O, no tak, wszystkie są po 8 zł. Są mini monsterki, więc musimy to wziąć. Musimy to wziąć na 100%. Ta jest ładna? Jest ładna. Patrzcie, ma dziurawe liście. <laughs> To taka jest monstera. I powiem wam taką ciekawostkę, że nasi rodzice wszyscy mieli w domu zawsze paprotki i właśnie monstera to jest coś, co wszyscy ludzie w naszym wieku właśnie mają w domu. Czyli paprotki naszych rodziców zmieniły się w monstery w naszych czasach. Jesteśmy na hali, jest 2, 3, 6, 3, no chyba 10 takich pasków z tymi wszystkimi kwiatami. Ludzi jak na godzinę 8 na rozpoczęcie, no jest sporo. Wydawało mi się, że kurde, może mniej będzie tych ludzi, że to jest taka wczesna godzina w sobotę, kto normalny będzie wstawał. Jak widać, dużo nienormalnych ludzi tutaj się pojawiło i tutaj przyszło całymi rodzinami, także musimy się przebijać pomiędzy ludźmi i szukać jak na takich łowach, jakbyśmy zwierzynę próbowali ułowić jakąś.
Ej, dziwne to jest. Jak taka pałka wodna w wodzie. Na przykład tak wystaje. Nie wiem, co to jest. Dziwne? Nie bierzemy. Ale to jest ładne za to. To jest za to ładne. Chociaż ma taki kolor, że ja nie wiem, to wygląda trochę, jakby już zaczęło żółcieć, zielenieć.
Jak ogórki takie są takie mocno zielone też.
No. To jest to, co przyszłam tutaj. To. Skrzydło kwiat. Boże, taki piękny. On jest taki ładny. Każdy powinien mieć skrzydło kwiata w sypialni, bo on oczyszcza powietrze. Także on jest super. Jakby się na przykład nie podlewa, tego liście tak opadają, ale się podleje i z powrotem powstają. Co prawda raz go uśmierciłam, ale mam nadzieję, że tym razem będzie lepiej. Kosztuje 30 zł tylko. Za takiego wielkiego. Może uda nam się znaleźć mniejszego, to byśmy wzięli baby. Takiego małego. To byśmy wyhodowali go. Czy to żółte nie wygląda jak taki kaktusik i miś? Miś na kaktusku? Ale słodkie. Ale nie bierzemy, bo się pakujemy. To jest kwiatek? Jak to się podlewa? Ej, no bo to taka jakby kulka jest, nie? Jak taka, co się przyczepia do samochodu czy do torebki, to to jest identyczna kulka. Ta kulka kosztuje 68 zł. <laughs> Jak na kwiatka, który umrze bardzo szybko, to nie. A takiego kwiatka ja mam wrażenie, że my już mamy i też kupiłam go właśnie na festiwalu roślin i wygląda, no liście ma dosłownie takie same. Tego kwiatka też chyba mamy, nie? Tylko mamy takiego nie na takim jakby pniu, tylko tak bardziej gałązki wyrastają, mi się wydaje. Fikus. O, fikusa mamy. Fikus Benjamina. To mamy fikusa, nie Benjamina. To musi być zwykła taka polska paprotka. Paproć. Blechnum. To nie wiem, co to jest jednak. Zostawię. Kosztuje 26 zł. Oderwę w domu od paprotki i przywiozę. Ale te kwiatki zawsze jak gdzieś były, to wydawało mi się, że one są sztuczne. One tak wyglądają, jakby właśnie zawsze były sztuczne. A one czasami są prawdziwe. Bardzo ładnie to wygląda, nie? Jesteśmy w połowie mniej więcej i mamy już 5 zakupów kwiatowych. Mamy skrzydło kwiata, mamy takie coś, co wzięłam ostatnio, nie wiem, co to jest. Mamy to kawowe coś, mamy monsterę i mamy to serduszko. Słodkie. Także jesteśmy w połowie, koszyk wygląda tak, zobaczymy, ile uda nam się zbierać. <laughs> Ej, a czemu te kwiatki są tam na wózku? <laughs>
Są niepełnosprawne.
Nie, to czyjś wózek? A to ktoś wstał, postawił swoje kwiatki na swój wózek i odszedł? Czy co? <laughs> Ten kwiatek? To jest ten kwiatek, co ja wzięłam. Tylko ja wzięłam mini wersję. Ta mini wersja kosztuje 8 zł, a ta 118.
Mhm.
<laughs> Jestem studentem. Wzięłam małego kwiatka. Albo tu jeden duży i kilka małych. Nie, o to słodkie jest, nie. Fajne to jest. Za 7 zł. Za 7 zł weźmiemy?
Tak.
O. Czy lepiej duży taki duży okaz?
Mały, bo to wszystko trzeba później będzie przenosić z mieszkania do mieszkania.
No ale toż to ta sama doniczka jest, tylko tu jest jeden duży, a tu jest kilka małych.
Ale ogranicz się trochę już.
Aha, dobrze.
Mhm. No weź sobie. No weź.
Nie, faktycznie nie potrzebuję. Faktycznie nie potrzebuję, może będzie jakiś fajny. Identycznego kwiatka, fiołka domowego kupiłam sobie na ostatnim festiwalu roślin 3 lata temu i nadal się trzyma. I kwit nawet ostatnio, także jestem dobrą gospodynią kwiatkową. Ten kwiatek, znów takie odstające coś i jesteśmy w połowie mniej więcej tego wszystkiego, w środkowej alejce już 3 razy ten kwiatek się powtarza.
No się wszystkie powtarzają.
Więc no, cały czas widzę kolejnego kwiatka, który się powtarza, więc myślę, że do tego czasu już zobaczyliśmy wszystkie kwiatki. Ale jeszcze obejrzymy, może coś tam dalej się ukryło. Tak jakiś kokos wygląda. Tylko to jest... Czemu tu nie ma nazw po polsce na przykład? Dla takiego człowieka, który się nie zna, co to jest Livistona rotundinfolia. Skąd ma wiedzieć, co to jest Rotostonia dundifolia? Nie można napisać kokos polski albo nie polski? Znaleźliśmy mały skrzydłokwiat. My wzięliśmy duży ostatnio, także oj.
Mhm.
Ten panie coś chce. <laughs> Więc zamienimy ten duży skrzydłokwiat na mały, bo lepiej, żeby umarł mały niż duży, nie? A może akurat przeżyje, no to wyhodujemy na większego. Wróciłam, tyle jest wszędzie ludzi, że jak ja chciałam tego kwiatka odnieść, po prostu katastrofa. Telefon ci dzwoni. Zamieniliśmy dużego kwiatka na małego kwiatka. Sadzamy. To już jest nasz raz, dwa, trzy, cztery, piąty kwiatek. O, no ten kwiatek na przykład już chyba z 10 razy się pojawia w różnych miejscach. Fajne kuleczki. Aha, to jest taki kwiatek, że on wisi. Że go się tak postawi i te kulki zwisają. Ej, no to fajne jest. Na takich targach kupiłam sobie taki bluszcz jakiś. No co prawda umarł, ale dopiero po roku. Taki to jest taki wiszący. Czy jest ładny?
Gdzie ty go powiesisz?
No na szafę się postawi i będzie wisiał.
Aha.
Nie, w sumie to chyba nie jest taki ładny.
Zbieracz kurzu.
Aha. Już jesteśmy w ostatniej alejce, została nam tylko ta. Dalej są już doniczki, więc w sumie to tyle. No i no naprawdę od połowy, no cały czas te kwiatki się powtarzały. Nawet nie no po dwa, po trzy razy, a dużo więcej. Także z tych wszystkich alejek mogliby zrobić Cztery alejki, dosłownie, mogliby o połowę to zmniejszyć i żeby wszystkie kwiatki tak jakby stały w jednym miejscu, a nie są rozwalone, że tam jest kilka tego rodzaju, później tu są, później tu są, tam są. No chyba lepiej by było, jakby w jednym miejscu tyle wszystkich było. 21. A ja miałam chyba coś takiego. Coś takiego mi się wydaje. Hedera? Nie. Chciałabym takiego wiszącego kwiatka, żeby wisiał. Wiszącego. No nie, ten to za duży. Chcę wiszącego kwiatka z takimi mini, mini listkami. Więc może jeszcze będzie gdzieś. Jak myszka Miki albo myszka Mini. Taka, co ma główkę i ma dwa uszka. O, nie, to. Myszka Miki Mini. Słodkie. Co to za kwiatek? Ej, jakiś taki dziwny. I on będzie wyglądał tak jak na tym zdjęciu, a teraz jest taki pokręcony. Jacie. Tu mamy monsterę, taką nie największą, ale większą, bo jest mini, mini kwiatuszek, jest troszeczkę większy i większy, większy. Więc to jest taki właśnie średni i jest za 21 taka monstera, a my wzięliśmy małą monsterę za 11 zł. Zmieniamy skrzydło kwiata też na mniejszego, bo mamy takiego i czy zmieniamy na małego?
Nie.
Nie? Mamy koniec, obeszliśmy wszystko. W tych ostatnich alejkach nie kupiliśmy za dużo. Także teraz obejrzymy, pokażę wam unboxing mojego koszyka.
Już na zewnątrz.
Pokażę unboxing koszyka jednak na <laughs> zewnątrz. Jak to wszystko kupimy, zakupimy. Jest mi przykro, bo nie znalazłam kwiatka takiego wiszącego, żeby go gdzieś postawić i żeby on wisiał. Ale są inne, jest skrzydło, kwiat, jest takie, które chciałam mieć, także jest na plus. Tam dalej są już jakieś stoiska z dodatkami, z jakimiś tam pewnie ziemiami, nawozami do tego wszystkiego. To tam już nie idziemy, bo my sadzimy wszystko w ziemię uniwersalną, bo się nie znamy na niczym więcej. Także no, tamtych alejek już nie obchodzimy i idziemy do kasy. Fajne te doniczki, ale ja no nie potrzebuję nowych, bo ja jak kupuję doniczki, to chcę kilka takich samych w jakimś zestawie, mniejsze, większe doniczki, więc nie będę kupować takiej, bo ona nie będzie pasować. Ale chciałabym na przykład mini koneweczkę kupić. Mini taką złotą koneweczkę.
To jest do ziemi.
To nie jest mini.
To chyba nie konewka. Bardzo ładne do obsikiwania, <laughs> znaczy do zwilżania roślin. Tu się wlewa wodę i tak psik, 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 psik.
A, zwykła butelka z wody mineralnej. Wziu, wziu, wziu. Nie.
Tu są jakieś wiszące kwiatki, ale tylko dosłownie tyle. Jeden rodzaj jakiś. I nie są za ładne. No naprawdę, no nie ma wiszących kwiatków nigdzie. Już mamy wszystko, weszliśmy do doniczki, nie ma super słodkiej koneweczki. Mamy to, idziemy do kasy, zobaczymy, ile to wszystko wyszło, ale mamy takie malutkie kwiatuszki, nie mamy tych wielkich okazów, tylko malutkie. No nie powinno być drogo. Musimy jeszcze ukraść jakąś taką podstawkę, jakiś taki kartonik, żeby to wszystko wsadzić, bo nie będziemy tak szli. Niektórzy właśnie już na początku chyba wzięli właśnie takie kartoniki i wtedy sobie to elegancko trzymają, bo my mamy tyle kwiatków, że my wyglądalibyśmy tak, jakbyśmy szli. I byłoby niewygodnie. Ale to takie duże już. To za duże. No chciałam mniejsze troszeczkę.
Chodźmy po ten skrzydło.
Także nie, zostajemy bez wiszącego kwiata.
Jednak nie idziemy do kasy.
A goździka jeszcze tego, co z początku był.
No.
No to takie fajne.
Jakiego goździka?
Takie to, o, ten.
Wziąć jednego?
Który ładniejszy?
Jasno różowy.
Ten, weźmiemy ten. To też się nie mieści. Musimy większą podstawkę.
Na pewno masz już wszystko?
Co?
Na pewno? Na pewno?
Wszystko, tak. Tylko że nie chciałeś wymienić tego i ten nie wchodzi, i ten nie wchodzi. I jak to nieść?
A, czyli to moja wina, tak?
Tak. <laughs> Ucha do nosa mi weszło. Pyja, zrobimy razem zdjęcie, żebyś miał na pamiątkę, ile kwiatków kupiłeś.
Ale po co mi pamiątka z twoich kwiatków?
Nie wiem. Zobaczymy, ile przeżyje za rok. Ile z tych dzieci będzie nadal dziećmi, ile umrze już, a ile przeżyje, nie?
Tyle ludzi przyjechało.
Dobra, pokażę wam, jakie kwiatki udało nam się wyrwać. Za wszystkie zapłaciłam 73,50. I uwaga, pierwszy to jest skrzydłokwiat. Ważne, żeby go mieć w sypialni, bo on oczyszcza powietrze. Także jest super, kosztował 18 zł. Wymieniliśmy z dużego na mniejszy. Następnie mała monsterka za 11 zł. Oj, ten tutaj wystaje z tymi wszystkimi korzonkami. To jest goździk i kosztował 11 zł. Goździki są super, bo one tak długo kwitną, że ten kwiatek to nie w ogóle pół życia będzie kwitnął. Kwitnął. Następne to jest jakieś takie... A taka po prostu zielona roślinka. Nie wiem, co to jest, ale w sumie chyba fajne. Za 8 zł. A, dlatego, że za 8 zł nie było drogie, to wzięłam, bo takie fajne w sumie.
Tutaj jakieś takie coffee, jakaś kawa arabika, coś tam, coś tam, bo tu kawowa tabliczka, także wzięliśmy. Wzięliśmy kawę za 9,50 i kwiatek serduszko za 19 zł. Taki kwiatek za 19 zł? No trochę słabo, ale fajne, fajne serduszko. Ciekawe w ogóle, ile to będzie rosło i czy faktycznie to będzie żyło, czy umrze niedługo. Także mamy 2, 3, 4, mamy 6 kwiatków za 73 zł. Dużo czy mało?
Kwiatuszku.
Pierwsze odczucia po festiwalu kwiatów w hali. Hala nie za duża, ale też nie za mała. <laughs> Nie no, było sporo tych alejek, łącznie tak jakby 10, że z jednej strony i z drugiej były te kwiatki. My tak chodziliśmy, że byliśmy w jednej, omijaliśmy drugą, byliśmy w następnej, dlatego że jak były te stoiska, to na całej jakby szerokości były te same kwiatki. Więc nie musieliśmy chodzić alejka przy alejce, tylko jakby co druga. No i faktycznie 10 tych alejek jakby przeszliśmy chyba. Nie, 10 było łącznie, tak? 10 było łącznie? 10 było łącznie takich, tak? Czyli przeszliśmy ile? <laughs> To 10 było jednak... <laughs> Nie przeszliśmy 10 alejek, było 10 takich jakby pasków kwiatowych. No i te kwiatki ogólnie, no fajnie, no bo można tyle kwiatków kupić, no i te ceny faktycznie chyba takie nie za duże są. Ja się na tym nie znam, nie znam się ani na hodowli kwiatków, ani na zakupach kwiatków, ale fajnie, bo można dużo kwiatków zobaczyć. No w Biedronce na pewno jest mniejszy wybór i szybciej te kwiatki padają. Także to jest fajne. No minus według mnie jest taki, że na przykład jeden rodzaj kwiatka, na przykład ten kwiatek pojawił się po 5 razy w różnych alejkach. No i no według mnie lepiej by było dla mnie, jako dla zwykłego śmiertelnika, człowieka, który przychodzi na kwiatki, żeby te wszystkie kwiatki razem z rozmiarami mały, średni, duży były po prostu w jednym miejscu. Tak samo na przykład są te monstery. No i te monstery też były rozsiane. Raz tutaj stoją, raz tutaj stoją małe, tam stoi jakaś duża. No i dla mnie dużo prostsze by było to, gdyby po prostu na przykład, jeśli jest dużo tych monster, zajęły pół alejki, ale żeby po prostu były jedna przy drugiej, żeby było wiadomo, że tu są monstery, jak ktoś chce, no to idzie po tą monsterę. A tak się obchodziło te wszystkie alejki, no i większość tych kwiatków powtarzała się po 3 czy po 4 razy nawet. Więc to było takie trochę słabe. I to mi się nie podobało, no ale pewnie to tak trochę ze względów marketingowych jakiś tak Było tak pousadzane w taki sposób, no bo jak się zobaczy po raz trzeci ten sam kwiatek, no to w końcu ten kwiatek się spodoba, więc się weźmie tego kwiatka, więc to jest ułożone tak myślowo, ale dla mnie jako dla człowieka, no to było takie uciążliwe, że idę alejką i patrzę, ten już był, ten już był, ten już był, ten już był, o, jest jakiś nowy, ale bardzo podobny do tego, który już 10 razy się pojawił, więc dla mnie to był minus, ale wiem, że jakiś sens jest w tym ustawianiu kwiatków. Także wychodzimy z 5 kwiatkami. Zobaczymy, ile przeżyje w tamtym, nie, 2 lata temu czy 3 lata temu, jak byłam na festiwalu, kupiłam chyba też z 5 kwiatków czy z 6 i kilka mi przeżyło, tylko 2 chyba mi umarły. Właśnie wiszący mi umarł. Nie mogłam znaleźć teraz też takiego wiszącego kwiatka, że postawiłabym na przykład na szafie i on by tak zwisał. Bluszcz czy coś w takim stylu. No niestety nie było takiego kwiatka, chciałam, ale nie było, także w tym nie jestem zadowolona, ale znalazłam monsterę, mam skrzydło kwiata. I nie było też paprotki, ale doszłam do wniosku, że z domu urwę kawałek paprotki i sobie zasadzę, bo tu paprotki były po 30 czy po ile tam złoty. <clears throat> Więc jednak nie potrzebuję tej paprotki, wezmę sobie z domu paprotkę rodzinną. Co tam było? Uwaga, jak się podobało na festiwalu kwiatków?
Cieszę się, że chodziliśmy co drugą alejkę, a nie w każdą.
Jaki kwiatek spodobał Ci się najbardziej?
Te, co kupiłaś, są najpiękniejsze, wybrałaś najlepsze.
A który z tych, co kupiłam, podoba Ci się najbardziej?
Nie mogę jednoznacznie powiedzieć, który. <laughs> Każdy ma coś w sobie.
Wybieraj jednego.
Na pewno ten. Jest duży, ja lubię duże kwiatki.
Aha, bo ja brałam wszystkie małe.
A ten jest duży.
A z pozostałych?
Oj, ciężki wybór. Na pewno lubię te kwiaty, które mają jakiś kolor. Te zwykłe... O, i to serduszko też jest piękne. Naprawdę jestem zachwycony tymi kwiatami. Będzie mi się teraz miło siedziało w salonie.
Serduszko piękne, a ja wzięłam dla ciebie specjalnie kawowy kwiatek.
Dziękuję, jesteś super dziewczyną.
<laughs> Super. Jak bardzo cieszysz się, że do naszej kolekcji dojdzie 5 nowych kwiatków?
Hurra!
Czy będziesz pielęgnował te kwiatki i podlewał regularnie?
Tak!
Czy z chęcią pójdziesz ze mną na następny festiwal roślin?
Tak!